Kawa. Czarny, aromatyczny, energetyzujący napój bogów. Któż z nas jej nie pił? Latte macchiato, cappuccino, espresso, kawa zbożowa. No, może ta ostatnia w przedszkolu, a nie tutaj, bo mamy właśnie dwie maszyny od firmy BEKO. To ekspresy automatyczne. Przetestujemy dla Was, jak sprawują się w codziennym korzystaniu. Od razu trzeba to powiedzieć. Oba modele odróżnia system spieniania mleka. Ten w wersji nowszej, czyli BEKO EG5331X jest automatyczny. Co to właściwie oznacza? To, że nie trzeba korzystać z dyszy zewnętrznej, ale wystarczy podłączyć dołączony przez producenta pojemnik w systemie automatycznym. To fajna opcja, bo po używaniu karafkę z mlekiem można schować do lodówki. Istotne jest też to, że ten element tak naprawdę można podłączyć z dowolnej strony ekspresu. To oznacza, że jeżeli masz kontuar dochodzący do tylko jednego rogu pomieszczenia i nie chcesz stawiać maszyny na jego środku, nic nie stoi na przeszkodzie. Możesz podłączyć pojemnik z mlekiem z lewej lub z prawej strony, po prostu przestawiając element wewnątrz dyszy wylotowej. Z tym, że tak naprawdę jest to opcja dla osób, które koniecznie potrzebują kaw mlecznych. System automatyczny mimo wszystko kłopotliwie się czyści. Nawet jeżeli byłby wygodną opcją na szybkie latte, to dla zapalonego miłośnika mocnych espresso raczej niezbyt wartą zachodu. Dlatego warto rozważyć również BEKO CEG 5311X. Może jest z nim trochę więcej zabawy, ale masz więcej możliwości modulacji dodatku mlecznego. Kontrolowanie tego, w jaki sposób nalewane jest mleko, pozwoli Ci na przykład tworzyć atrakcyjne wzorki na kawie. Na dodatek model bez automatycznego spieniacza kosztuje znacznie mniej. Z uwagi na to, że BEKO CEG 5331X jest młodszym z tej dwójki modelem lepiej dostosowanym do potrzeb użytkownika, który nie chce kombinować, ale potrzebuje szybkiej kawki rano lub wieczorem, to właśnie nim zajmiemy się w recenzji. Ekspres ten ma kilka zalet, które sprawiają, że ma być wygodną opcją dla codziennego konsumenta. Przede wszystkim jest niewielki. Mierząc zaledwie 41 cm na długość, 18 na szerokość i 32 na wysokość, zmieści się na każdym kontuarze. Jego front ze stali nierdzewnej moim zdaniem wygląda atrakcyjnie, ale również będzie sensownym zabezpieczeniem dla sprzętu od strony najbardziej narażonej, czyli od strony kubków i filiżanek. To umiejscawia się na wyciągalnej, metalowo-plastikowej tacce zaskapującą wodę i kawę. Pozostając przy ściance przedniej, na niej znajduje się dysza wylotowa. To przez nią maszyna wypluwa kawę i mleko. Istotne w niej jest to, że można ją regulować, nawet do maksymalnych 14 cm wysokości. Dzięki temu wejdą pod nią też wyższe i pojemniejsze kubki. Z drugiej strony sprzętu znajduje się bardzo pojemny zbiornik na wodę. Ten w modelu od BEKO potrafi pomieścić nawet do 1,5 litra płynu. Dzięki temu posłuży do sporej liczby zaparzeń. Jeżeli jednak jesteś miłośnikiem naprawdę dużych kaw, albo masz sporą rodzinę kawoszy, raczej prędzej niż później wykorzystasz ten zasób. Na szczęście napełnianie zbiornika nie jest trudne. Łatwo można go wyjąć z urządzenia i zalać wodą. Na szczycie znajduje się panel sterowania i wyświetlacz przydatnych informacji. Przycisków w BEKO CEG 5331X jest 6 z wyłącznikiem włącznie. Jest tu opcja nalewania gorącej wody, która pozwoli szybko przeczyścić kubek i zaparzyć herbatę, Czyszczenia urządzenia i wyboru trzech różnych typów kawy. Użytkownik może przy pomocy jednego przycisku zaparzyć espresso, cappuccino lub latte macchiato. Na dodatek objętość każdego zaparzenia jest programowalna. Wystarczy przytrzymać przycisk odpowiadający konkretnej kawie w trakcie nalewania mleka i kawy, a ekspres zapamięta, jak dużą zazwyczaj pijasz i w jakich proporcjach. Przy następnych zaparzeniach będzie to powtarzał, co jest całkiem wygodnym rozwiązaniem. Nad przyciskami znajdują się też ikony ostrzeżeń. Urządzenie bije na alarm, gdy brakuje w nim wody lub ziaren kawy. To jasne. Równie przydatne są jednak informacje o tym, że pojemnik na odpady jest pełen, brakuje przedniej tacki, trzeba przeprowadzić gruntowne czyszczenie, działa system oczyszczania lub też po prostu brakuje termobloku. Jest tu powiadomienie na każdy najczęstszy problem. Omawiając ekspres, nie można zapomnieć o kwestii parzenia kawy. Obok panelu sterowania znajduje się klapka, która po uniesieniu odsłania miejsce przechowywania ziaren. W maszynie zmieści się ich sporo, bo aż 150 gramów. Jak widać, w pojemniku znajduje się też pięciostopniowe pokrętło do regulacji grubości mielenia. Ustawia odległość pomiędzy stalowymi pierścieniami młynka. Producent gwarantuje, że metalowe żarno nie pogorszy smaku kawy. Przede wszystkim dlatego, że nie podgrzewa ziaren podczas mielenia. Przez to napar nie będzie zbyt gorzki. Poza tym młynek ma też ograniczać wytwarzany pył, zachowując pełny aromat kawy, która parzona jest wodą ogrzewaną termoblokiem pod sporym ciśnieniem 19 barów. Producent twierdzi, że ten zapewnia szybki start, nawet w 30 sekund, i ma zagwarantować odpowiednią temperaturę także przy większych ilościach zaparzeń w krótkim czasie. Co istotne, termoblok można też wygodnie wyjąć z urządzenia i wyczyścić. Do tego celu wystarczy otworzyć boczną klapę maszyny. Zawsze w testowanych przez nas urządzeniach zwracamy uwagę na faktyczne testy. Z ekspresem to nie taka prosta sprawa, w końcu jakość jego działania zasadza się na tym, jak przygotowuje kawę, a każdy korzysta z różnych ziaren i preferuje jej inny profil smakowy. Niemniej warto dodać parę słów o jakości naparu, łatwości użytkowania i czasie zaparzania. Prawdę mówiąc, w toku używania urządzenia nie dopatrzyłem się niedociągnięć. Korzystało się z niego całkiem wygodnie, a uzyskiwana kawa smakowała całkiem nieźle. Warto przy tym pamiętać, że nie jestem baristą, ani tym bardziej wytrawnym smakoszem tego czarnego napoju. Jako że zaparzenie nie odbiegało od tego, do czego przyzwyczaiłem się w kawiarniach, moim zdaniem było ok. Szczególnie spodobał mi się pojemnik na mleko. Podłączany elastycznym wężykiem umożliwia postawienie go gdziekolwiek. Brak skrętek na końcach połączeń gwarantuje to, że szybko i prosto można go odłączyć od maszyny i schować w lodówce na później. To w pośpiechu na pewno lepsza opcja niż bawienie się ręcznym spieniaczem. Przydałoby się jednak lepsze zabezpieczenie przed rozlaniem. Może inna forma zbiornika i zakrętka zamiast wieczka? W redakcji przetestowaliśmy również czas pracy maszyny. Była stosunkowo szybka. Zaledwie 27 sekund zajęło jej przygotowanie standardowego rozbudzającego espresso. Z kolei około 1,5 minuty trzeba było czekać na cappuccino. Najdłużej zajęło latte macchiato. Nad nim już pracowała przez minutę i 35 sekund, co i tak nie jest przecież dużą różnicą w stosunku do poprzedniego napoju. Ekspres z pewnością nada się więc na szybką kawę przed wyjściem. No i już jesteśmy po testach. Zaprezentowaliśmy model ze spieniaczem automatycznym, no i tańszy model ze spieniaczem ręcznym.
Może podsumujmy, jak sprawuje się ta linia ekspresów od BEKO. Może zacznijmy od prezencji, która mi się spodobała. Przede wszystkim są to całkiem kompaktowe sprzęty, na pewno zmieszczą się w każdej kuchni, no i zaprezentują się całkiem nieźle w kuchni nowoczesnej, dlatego że wykonano je z frontu ze stali szczotkowanej, no a reszta to jest czarny, połyskliwy plastik. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to tutaj kwestia jest taka, że ten połyskliwy plastik jest podatny na zarysowania. No jak to plastik, dlatego trzeba będzie na niego uważać podczas użytkowania. Jak na nowoczesne sprzęty przystało, są także łatwe w użytkowaniu. Mają intuicyjne menu, w którym można łatwo wybrać typ kawy, jaką chcemy uzyskać. Kwestią, która mi się nie do końca spodobała, było to, że te przyciski były trudne w naciskaniu, znaczy trzeba było całym palcem docisnąć, ale wydaje mi się, że to już jest kwestia użytkownika. Istotna jest też regulacja dyszy. Maszyna pozwala podnieść ją na dosyć wysoki poziom, dzięki czemu miłośnicy sporych kubków, tacy jak ja, będą całkiem zadowoleni. Na koniec dodam, że podoba mi się również pojemność zbiornika. 1,5 litra wody to jest dosyć sporo, a także 5-stopniowa regulacja młynka. Dzięki temu można kontrolować intensywność swojej kawy. I jak spodobały Wam się te ekspresy? A może macie jakieś porady dla osób, które planują zakupić ekspres? Odezwijcie się w komentarzach. Chętnie z Wami pogadamy, a na pewno inni użytkownicy także wdadzą się w dyskusję. Cześć!